Jak wygląda sytuacja wewnątrz partii Porozumienie w tej chwili? Jak duża część działaczy i członków tej partii opowiada się za tym, aby głosować za wyborami prezydenckimi w trybie korespondencyjnym? Jak duża część działaczy i polityków tego ugrupowania jest za tym, żeby głosować wspólnie z opozycją senacką, z Platformą, Lewicą oraz Polskim Stronnictwem Ludowym?
Panie redaktorze, szanowni państwo, jest pewna część polityków, posłów Porozumienia, która deklaruje głosowanie no, de facto zgodnie z interesami opozycji i razem z opozycją. Są posłowie wahający się i tak naprawdę to od nich będzie zależało, jaki ostatecznie będzie wynik tego głosowania. Ja bardzo wierzę w to, że ci posłowie, może także ci, którzy dzisiaj opowiadają się za chaosem, za tą sytuacją kryzysową, że oni zmienią zdanie i że poprą jednak przeprowadzenie wyborów w konstytucyjnym terminie i uchronimy nasz kraj przed takim kryzysem, poważnym kryzysem konstytucyjnym, poważnym kryzysem politycznym. Dzisiaj mamy trudną sytuację w zakresie epidemii, mamy trudną sytuację gospodarczą, która jest skutkiem tej, tej epidemii i nie możemy sobie pozwolić na to, by dokładać do tego jeszcze kryzys polityczny. To jest taki moment, w którym interesy poszczególnych posłów, interesy partii politycznych muszą zejść na dalszy plan. Liczy się interes państwa polskiego.
Panie ministrze, jednak politycy, między innymi Jarosław Gowin, staje na takim stanowisku i mówi, że wybory nie mogą się być przeprowadzone w maju. Twierdzi, że zatem konieczne są inne rozwiązania. Mówił o tym, że będzie próbował przekonywać polityków dzisiejszej opozycji do zmiany konstytucji, no ale jasno usłyszał, że zmiany konstytucji nie będzie. W jaki sposób zatem Jarosław Gowin próbuje argumentować, przekonywać polityków swojego ugrupowania, że ta wizja, którą on prezentuje, jest bardziej, jest lepsza dla, dla państwa polskiego? Jakiego rodzaju argumentów używa tutaj Jarosław Gowin?
Ja bardzo chciałbym wierzyć, że to są, że to są takie argumenty natury zdrowotnej, że u podstaw, u motywacji pana przewodniczącego jest kwestia zdrowotna, ale wydaje się, że to są inne przesłanki. No, jak pan słusznie powiedział, nie udało się skłonić opozycji do poparcia tego rozwiązania, no, rozwiązania związanego ze zmianą ustawy zasadniczej. To zmian, te, tą zmianę, przypomnę, poparło także Prawo i Sprawiedliwość. W związku z tym, że mamy do czynienia z fiaskiem tej, tej koncepcji, no nie pozostaje nic innego jak przeprowadzenie tych wyborów w majowym terminie, bo tak bardzo precyzyjnie w tym, w tym zakresie mówi konstytucja, przepraszam.
Panie ministrze, ale to nie rozwiązuje potencjalnego problemu politycznego, który się, który się rysuje. Słyszeliśmy wypowiedzi, ja pytałem o to wielu polityków, jestem ciekaw również pańskiego zdania i jak podchodzą do tego politycy Porozumienia. Borys Budka w jednym z wywiadów użył takiego sformułowania, że ma nadzieję, że politycy Porozumienia dotrzymają słowa, bo jeśli zagłosują za, czy jeśli zagłosują za tym, żeby utrzymać weto Senatu, to otworzą się nowe możliwości polityczne. Co to znaczy nowe możliwości polityczne? Czy pan Borys Budka prowadzi jakieś rozmowy z Porozumieniem, z politykami Porozumienia na temat przyszłych nowych rozwiązań politycznych?
Ja nie uczestniczę w żadnych tego typu rozmowach i z całą pewnością w takich rozmowach nie będę uczestniczył. Dzisiaj jestem głęboko o tym przekonany, jedyną większością, jedyną koalicją, która zapewnia takie stabilne rządy w, w państwie, jest Zjednoczona Prawica. To jest koalicja, która realizuje program modernizacji Polski. To jest koalicja, która wzmacnia Polskę. Nie widzę alternatywy dla, dla takiej koalicji. Na pewno nie jest nią bardzo szerokie porozumienie od Konfederacji po skrajną lewicę i myślę, że członkowie Porozumienia w takiej grupie nie czuliby się komfortowo. Ja znam dobrze wiele, wielu kolegów, wiele, wiele koleżanek z mojej partii. Wiem, że nie do zaakceptowania, zwłaszcza z punktu widzenia wartości, byłaby taka koalicja. Tym, co wiąże w polityce tak stabilnie, są wartości, są wspólnie wyznawane wartości. Ja szczególnie się o tym przekonałem.